Nawilżenie a nawodnienie bądź uwodnienie skóry. Czym się to różni? Wyjaśniam. Otóż nawilżenie jest bardziej powierzchniowe, co wcale nie znaczy, że jest mniej ważne. Absolutnie nie. Ono już zaczyna się od najdelikatniejszego mycia, które respektuje nasz płaszcz hydrolipidowy, który jest konieczny dla naturalnego zatrzymywania wilgoci przez nasz naskórek. Jeśli go zedrzemy, to już niedobrze. Także tutaj królują oleje micelarne bezzapachowe, które tej warstwy hydrolipidowej nie niszczą. Detergenty cieszą się tutaj najgorszą sławą, ale nawet niektóre płyny micelarne czy żele do mycia różnie sobie z tym płaszczem postępują. Kolejnym koniecznym krokiem nawilżania jest tonizacja, czyli przywrócenie właściwego pH, kwasowości naszej cerze. I tutaj każdy dobry tonik będzie nam do tego służył. Jeżeli skóra ma to pH na właściwym, lekko kwaśnym poziomie, to nie będziemy przeznaskórkowo tracić tej wilgoci. Jeśli o tym zapomnimy, to przez dobre 8 godzin skóra będzie wytracała wilgoć. Dlatego możemy to zrobić w sposób bardziej technologicznie zaawansowany, dodać silnie nawadniający, nawilżający, przepraszam, niacynamid, glukonolakton, kwas laktobionowy, tak jak na przykład w nektarze, albo poszukać sobie dobrego toniku. Potem najsilniejszym nawilżaczem natury jest kwas hialuronowy. I tutaj za zatrzymanie wilgoci, którą osiągnęłyśmy, stosując ten kwas, odpowiada zewnętrzna warstwa kremiku bądź 3-4 krople wysokiej jakości olejku. One zamykają wilgoć w skórze, kompletując nam proces nawilżania skóry. Nawadnianie bądź też uwadnianie to już jest wyższa szkoła jazdy, bo chodzi nam o tkanki głębokie, te głębokie warstwy skóry, a wizualnie chodzi nam też o tę taką pulchność i jędrność skóry. I to zaczyna się od tak naprawdę suplementacji, dobrej diety, picia wody, ale tutaj ogromną rolę w uwodnieniu tkanek ma kolagen, ale nie tylko on. Kwas hialuronowy także podawany doustnie. Nie powinniśmy też zapominać o podaży omega-3. Niby tłuste, może nas to zaskakiwać, ale w uwadnianiu tkanek absolutnie kluczowe i podobnie też ceramidy, o których sobie bardziej szczegółowo zaczniemy mówić wkrótce.
I drugim tutaj absolutnym czempionem tego uwadniania tkanek są peptydu typu pseudobotox czy też Botox-like z argireliną. Tutaj aż 33,3% stężenia, więcej już się nie da, ale co jest ważne, poza tą akcją rozkurczową dla mięśni mimicznych, która jest nam zwykle lepiej znana, to jest substancja, która bardzo głęboko uwadnia naszą skórę, dając jej właśnie taką gładkość i pulchność. Dlatego już myślę, że po tym krótkim materiale mamy jasność, że chcemy zarówno nawilżać, jak i uwadniać. I myślę, że już znacie także różnicę pomiędzy tymi dwoma kluczowymi dla ładnej cery procesami.